Cześć, witaj... <clears throat> Cześć, witajcie na moim kanale i dzisiaj e, gramy w...
Profesora Lecha Kaczyńskiego we współpracy ze Stanami Zjednoczonymi gwarantowała bezpieczeństwo.
E,
Kto podjął taką decyzję, że nie będzie budowana? A kto domagał się, by takie decyzje były podejmowane?
e, dzisiaj gramy w... E, w... Że inne osoby, inne potwory mogą nas złapać. To się chyba tak nie nazywa, ale dobra. Widzowie, nie zdążyłem zbudować, ale po prostu taką górę, żeby nikt nie złapał. No i haha, dobra.
Szefa
Ja sobie, a może zro... domek na...
z łaski pani kanclerz Merkel zawsze sprowadzają się do tego, co jest dobre dla Niemiec w pierwszej kolejności, ale to oznacza też i dla Rosji w drugiej kolejności, bo strategia niemiecko-rosyjska jakże dziś jest jasna, widoczna i oczywista, jeśli chodzi o konsekwencje polityczne dla bezpieczeństwa naszego kontynentu, dla bezpieczeństwa Unii Europejskiej.
Nie. Ile, jakie są tutaj rzeczy? Dobra, wiem. Budujemy bazę tylko. A i zejdę tam do nich. Chodź, chodź, chodź. Nie złapią mnie dalej. Uhu. Nawet jestem tak blisko.
Został szefem Rady Europejskiej, postanowił budować swój program wokół bezpieczeństwa energetycznego.
Chodź. Co to jest? <gasps> Amongusy! Among Us!
Bezpieczeństwa energetycznego.
Amongusy! Among Us.
To jest blisko, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo.
O nie, odmyję.
Szantaż Rosji. Zgoda na Nord Stream jeden, zgoda na Nord Stream dwa. A pamiętacie, a pamiętacie może kto, pamiętacie może kto na łamach niemieckiej prasy zapraszał Rosję do NATO? Czy pamiętacie, kto to robił? Więc jednym słowem porównywanie nas do Putina, zastanówcie się. Twierdzicie, że w Ministerstwie Sprawiedliwości
Kurde, tylko trudno się buduje.
że to jest ministerstwo Tak, oczywiście, oczywiście słyszeliśmy, słyszałem naturalnie.
Dobra, na, to będzie baza noob na, na... Dobra, po prostu jest baza noob.
Ja wam przypomnę, co mówił wasz ważny minister, kolega, pan prawa ręka Donalda Tuska, pan minister Graś.
A, dobra, po, podbudujemy się tego dalej.
W szczerej rozmowie w znanej restauracji, dobrze wam znanej, Sowa i Przyjaciele, stwierdził, że absolutnie, cytuję, nie opłaca się już produkcja narkotyków, jak i znawca, tylko V A T, tylko handel fakturami V A T.
Ciekawe jak najbardziej. Dobra.
I dodawał, że nie można stworzyć konstrukcji prawnej, która by pozwalała skutecznie walczyć z tego rodzaju przestępcami.
Tutaj jesteśmy sobie na górze. Co to jest? Czy to jest Mikołaj?
Otóż muszę wam powiedzieć, że można było stworzyć tą konstrukcję prawną i myśmy ją stworzyli.
Dobra, ja zaskakuję stąd. Dobra, potem pójdzie do tamtej bazy ja idę.
Kiedy zostały stworzone nowe przepisy, które pozwalały skutecznie ścigać mafię VAT-owską, w wyniku głosowanej do polskiego budżetu państwa wpłynęło dwa razy więcej podatku z V A T.
O, tu jest baza kozak. Ole! Dobra, zwiedzimy tę bazę, ja nie będę sobie budował. Żeby mnie... Mikołaje!
W dwa tysiące siedemnastym roku oczywiście ten Sejm głosami Platformy Obywatelskiej, która była przeciw, głosami Polskiego Stronnictwa Ludowego, którzy były przeciw, na szczęście większością Zjednoczonej Prawicy przeforsował zmiany
Nie! O, no i pokonał mnie. Żebym chyba na dole się nie zrespił. Nie! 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 No nie! Jak ja teraz przegram to?
skutecznie ograniczyć działanie mafii VAT-owskiej.
Nie.
Mówicie, że wy skutecznie walczyliście z przestępczością gospodarczą.
Szybko, szybko! Udało się! Jest.
To bardzo ciekawe. Otóż stosowaliście to również w wprowadzeniu konfiskaty rozszerzonej.
Ej, ten Mikołaj umiał się chyba spinać.
To właśnie dzięki tym zmianom w prawie udało nam się zwiększyć dwudziestokrotnie konfiskowanie majątku przestępców kiedy to wy odpowiadaliście za resort sprawiedliwości.
Nie, no to szczęście. O, fiu. Ja już skoczę. Hopsa! I już. Dobra. Mam czas.
Dopalacze. Mógłbym cytować bez liku wypowiedzi Donalda Tuska z jego konferencji prasowej, kiedy zapowiadał bezwzględną walkę z mafią dopalaczową. Ale oczywiście zostały tylko słowa. Dziś za sprawą pracy Ministerstwa Sprawiedliwości mafie dopalaczowe są ścigane tak samo jak mafie narkotykowe.
Ej, może uda mi się, nie przeży przeżyję tutaj jestem kogoś w bazie. A! Zamknę je!
Przepisy, które wprowadziliśmy, pozwoliły rozbić dziesiątki grup przestępczych, które parały się działalnością.
Ej, to jest... Co mogę tutaj budować? Nie! Ej, proszę mnie wypuścić!
Miejsce są polskie dzieci przez plebiscyty sekwencjalnie też śmierci, ponieważ każdego roku było dziesiątki przypadków za waszych czasów śmierci polskich dzieci w wyniku zażycia dopalaczy.
A ja chcę zobaczyć, co tam będzie. Proszę mi zobaczyć.
Lichwa.
Nie, muszę zginąć.
Otóż podczas zastępu zadałem pytanie, ile spraw dotyczących lichwy prowadzonych jest w polskiej prokuraturze rocznie.
Chcę zobaczyć, co tam będzie. Oj, a. Marnuję czas.
Okazuje się, że trzy.
A, on właśnie chciał mnie wypuścić.
Dokładnie były trzy w dwa tysiące piętnastym roku. Dzisiaj tylko w jednym śledztwie w Gdańsku jest prowadzone śledztwo, które dotyczy tysiąca nieruchomości przejętych przez lichwiarzy.
Killer już idą.
A wszystko jest możliwe tylko dlatego, że wprowadziliśmy zmianę w przepisach prawa, które pozwalają skutecznie tych lichwiarzy ścigać.
Co to? Dobra. Nie, uciekam do niego jeszcze raz. Co to? Tam jest chyba na...
Takich śledztw w skali kraju jest dziesiątki.
Nie, idę po mnie, idę, idę.
Dwa i piąte alimenty wprowadziliście na własne roku lichwiarzom.
To, to czuję, czuję. O, dzięki. Uratowałeś mnie, dzięki. Mam okno, wow.
Alimenty. Mówicie,
Muszę... A, nie mogę już sobie. Dobra, a co to jest? O nie.
tylko że za waszych czasów Polska była na samym końcu i
Jakiś sklep. Co to?
Dzisiaj przez zmianę przepisów Ministerstwa Sprawiedliwości
O, mam sworda. O, ja idę się nimi zmierzyć.
radykalnie.
Chcę się nimi bić?
Karalność alimentów zwiększyła się o dwieście trzydzieści procent.
Dobra, zobaczymy. A nie, nowe killersy będą.
Nie o dwa procent, nie o pięć procent, nie o piętnaście procent, tylko o dwieście trzydzieści procent.
Dobra, z nimi. O, nie rozprawię się z nimi.
To są twarde liczby, sprawdźcie. I dzięki temu polskie dzieci mogą mieć pakiet na sobą, mogą się rozwijać, bo myśmy to zagwarantowali, bo myśmy się nie zatroszczyli.
O, bloki. O nie, jeszcze tam są killersy. A, o nie, tu jest. O nie, tutaj też są.
Wprowadziliśmy zmiany w wielu obszarach. Komornicy. Za waszych czasów niemal każdego informowano nadużycia o krzywdzie, którą komornicy czynili ludziom zależnie na jak zrobieni przestępstwo.
No nie, w ręce oni, co to ma być? A, pokonam was. Killersy. Mogę go pokonać.
Otóż nie tylko, że to już jest śpiewka historii na skutek zmian ustawy, którą wprowadziliśmy, ale też zwiększyła się skuteczność egzekucji komorniczej, które są potrzebne w przypadku uzasadnionych zgodnych z prawem należności, które są w ten sposób dochodzone.
Ej, czy da się go pokonać? Ej, daj mi wejść. Co to?
Zwiększyła się z dziesięciu do piętnastu procent, to jest realny wynik też waszej pracy.
Ej, ej! Kolego, hej.
Ustawa o przetargach tego którą stworzyliśmy, tak naprawdę prawem dżungli, Obowiązywał w obszarze, które były podejmowane majątków związanych z reprywatyzacją.
Da się, nawet nie da. Stworzymy do potworów. Ciekawe, czy mam otworzyć. Otwieraj. Jakiś popsuty miecz mam.
Już teraz jest to wszystko cywilizowanie uporządkowane.
Tutaj można o pistolet.
Upadłość konsumencka.
Daj.
To jest kolejna ustawa, którą przygotowaliśmy, która pozwala Polakom, którzy znaleźli się w dramatycznej sytuacji majątkowej, na przykład pożyczkową z uwagi na działalność lichwiarzy, na którą pozwalaliśmy za waszych czasów.
Nie. O, tutaj mi wypuszcza, wypuszczają, dobra. Dobra, dobra, to już jest koniec odcinka, no to pa, pa. Pa.